Siema, siema, tutaj Król Banan. Witam was w kolejnym odcineczku z Brawl Stars. Mm, specjalnie wybrałem dzisiaj Poco, ponieważ kupiłem do niego pirackiego skina, piracki Poco. Mm, jest to skin z kolekcji Morskie Opowieści. Mm, zaraz wam tę kolekcję pokażę. Mm, na przykład wchodzę w Nicę mm, i mam tutaj kolekcję tych, tych. Nie to, nie to, nie to. Mm. Tutaj jest ta nowa, Przeklęci Piraci. Mm. A tutaj są morskie opowieści, czyli te star, ti, ci starzy piraci. Mm. I w tej chwili przetestuję sobie Poco, bo Ginem chyba widzieliście już, jak gram. Dobra, już jesteśmy w grze. Ale fajna animacja. Dobra, Sandiego pokonałem. Dalej, dalej, dalej. Rozwalajcie się skrzynki. Szybciej. Dalej, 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 dalej. Hu. Już pięciu zadymiarzy? Jakim cudem to ja nie wiem. O nie, nie, nie. Nie ma. O, i super. Hmm. Tutaj jest jeszcze Rosa. Ja się szybko odleczę. Hmm. Cyk. I pan Rosa nie żyje. Wielkie starcie. Serio, ten Poco ma... Uła. No to jestem w dupie. No, jak mówiłem. Moim zdaniem mega fajny skin. Jeszcze Star Dropa sobie otworzymy. Kurczę, rzadki. Hmm. Ale plus sto podwojaczy żetonów. W ogóle ostatnio miałem legendarnego i patrzcie, co mi wypadło. Star Power do Leona. Ten na szybkość, czyli totalne gówno, bo odleczenie jest lepsze. Moim zdaniem przynajmniej.
Hmm. Hmm. Założę się, że odrodziłem się. No właśnie, obok tego Fenga. Ale on się nie rusza. To chyba mogę go na spokojnie tutaj zadźgać. No, i jak mówiłem. Tam jest Tara, która mnie może zaraz rozwalić, jeśli ym, będę miał mało H P, ale ja mam jeszcze ulta. O nie, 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 nie. Kurde. Ale mam czwarte miejsce przynajmniej. W ogóle zauważyłem, że chyba, że ten y, nowy Kraken Surge ma pelerynę. Tak, ma taką pelerynę z mapy. Ja wcześniej na to totalnie uwagi nie zwróciłem. Mój ulubiony skin Corsarz Colt ni- niestety już nie będzie dostępny. Ale to tylko skin. No to gramy sobie jeszcze jedną rundkę Poco. I jeśli nie widzieliście, jak gram Ginem, no to wam pokażę. Hmm. Hmm. I od razu dwa cuby. W ogóle mam taką emotkę fajną do Poco. Była ona do zgarnięcia z karnetu z sezonu czternastego. W sensie tego z Samem. Hmm. Nie, nie, nie. Ajajajajajajaj. Aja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 j. No ajajaj. La buena vida, ojojoj, ojojoj. No to teraz zagramy sobie Ginem rundkę. Albo pięć.
Hmm. Dobra, słuchajcie. Jest już czterech zadymiarzy. Mnie tutaj zaczęła gonić Willow. Mm. A ja nie mam do Gina jeszcze mitycznego wyposażenia. Więc to mógłby być trochę problem, ale Sandy rozwalił y, tą, tą Willow, a Willow rozwaliła Sandy'ego. I Star Dropik. Kolejny rzadki. Dobra, żeby nie było, że same rzadkie, to jeszcze jednego otworzę. Mm, zrobię szybkie cięcie i zaraz do was wracam. Słuchajcie, teraz specjalnie dla was przegrałem, żebyście mogli zobaczyć mm, przegranie mm, pirackiego Poco. Więc tak oto wygląda. Dobra, teraz mam finałową walkę z panem P, mm, której raczej no nie wygram. Ale mam drugie miejsce, a to oznacza Star Dropa. No i też rzadki. Ale może wypadnie coś fajnego. Może monety. No. No tak. Więc to było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się też podobał. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.